Holy shit.
Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kolejnym materiale pogadankowym na moim kanale. Jak wiadomo, całkiem niedawno pojawił się State of Play. Impreza od Sony, na której prezentują gry, które mają się ukazać w jakimś tam czasie. Powiem wam, że nie bardzo chciałem to oglądać, bo od pewnego czasu te wszystkie imprezy State of Play, jakieś tam imprezy Microsoftowe, to powiem wam, więcej szumu niż zachodu odnośnie tego, co im tam pokazują. No i no niestety, ale muszę powiedzieć z pełną świadomością, że dobre gry to już były. Dobre gry to już były i dobre gry to się skończyły, a konsole mają upadek taki totalny i tak szczerze powiedziawszy, to nie spodziewałem się, że tak szybko będą te konsole upadać. Oczywiście pomijam na State of Play gry indie, jakieś tam pierdoły. Pomijam Borderlands 4, bo ta gra mi się nie podobała. Wybrałem kilka tytułów, które powiedzmy wstępnie są jakby nowymi IP, ale co z nich wyjdzie, to tego niestety nie wiem. Natomiast no, ja powiem szczerze, że jest tragicznie i z tymi grami oczywiście jest tragicznie i te dobre gry już były i nie wrócą i faktycznie to trzeba naprawdę ogrywać kupkę wstydu, wracać do starszych dobrych tytułów, nawet jeżeli mam je przechodzić kilkukrotnie, bo nic nowego nam nie prezentują. Nic nowego nam nie prezentują i to jest w tym wszystkim przykre. Moi drodzy, pierwszy tytuł, który ja w ogóle wybrałem, od razu sobie będziemy to oglądać z trailerami, żeby nie było, bo nie chce mi się tego materiału jakoś nadmiernie obrabiać, więc ja sobie to już przygotowałem. Pierwsza gra to jest MindsEye, tak to się przynajmniej nazywa, MindsEye. Złapane za pośrednictwem PlayStation 5. Tam fajne smaczki były na tym State of Play.
10-minute window.
<clears throat> Mamy Nyga. Nyga musi być.
Leftover hardware. It's been decommissioned.
Jakiś tam lekki świat przyszłości, jakieś te nanochipy wstrzykiwane.
All I know is that Silvercorp is A piece of my story.
Elon Musk wysyła rakietę w kosmos, drony.
I'll cover you. All this time you just wanted answers about the tech in your head.
Nie wiem, czy ta grafika jest taka fajna.
Are you kidding me? This thing has ruined my life.
Oczywiście, że mamy pikselozę, nie?
You have no idea who you're dealing with.
Trochę taki Ja Robot.
Should have left you in the desert.
Chociaż powiem wam, że moje pierwsze skojarzenie z tą grą to był Hardline. <laughs> Battlefield Hardline, tylko taki trochę w przyszłości. Albo Black Ops. No, tu mamy roboty jakieś. Wygląda jak z filmu Ja Robot.
I know what I have to do. This is the only way.
A moim zdaniem momentami ta gra po prostu wyglądała dość słabo. Ale no okej. Powiedzmy, że MindsEye dam szansę, może coś z tego wyjdzie, może będzie fajnie, może to będzie gra warta uwagi, natomiast na pewno nie na premierę. To nie jest jakiś killer, który tak mocno mnie zaciekawił, że muszę tą grę mieć must have. Zresztą teraz już mało jest gier, które powodują, że muszę mieć must have. Także pierwszy tytuł To nie jest w ogóle tytuł dla mnie. Kilka słów o Metal Gear Solid, właściwie niedużo. Metal Gear Solid Delta Snake Eater, remake na State of Play. Trailer był już w necie chyba od 2 tygodni, ten, który zaprezentowali. Niestety tytuł kompletnie przestał mnie interesować ze względu na to, że wycofali polskie napisy z gry, a w zamian za to wrzucili rosyjskie. Data premiery 28 sierpnia. Na pewno kupię, ale za 50 zł odpuszczam premierę ze względu na to, że Konami znowu potraktowało graczy z Polski jak ścierwo. Kolejny w ogóle tytuł. Co mnie w ogóle rozśmieszyło, mogę powiedzieć, ale o tym zaraz wam opowiem. Najpierw sobie obejrzymy trailerek. Capcom presents Onimusha Way of the Sword. To jest tytuł to Capture on PC. Mix of gameplay and mix, co tam, co jeszcze, co, mix and game cinematics. Moi drodzy, gra Capcomu, która zawsze była wydawana na konsolę, jest prezentowana na maksymalnych ustawieniach PC-owych, a co najlepszy tytuł Chyba będzie wychodził tylko na konsolę Sony, przynajmniej na razie. I teraz moje pytanie brzmi następująco. PlayStation 5 Pro nie daje rady? Za słabe jest? O Jezu, to miał być taki mocarny sprzęt. 33 teraflopy, okazało się, że tylko ma 16. PSV, nie PSVR, tylko ta cała technologia skalowania obrazu okazała się wielkim gównem. Ostatnio czytałem Digital Foundry, to jest dramat. Jest to technologia w fazie praktycznie testowej, którą Sony tak naprawdę testuje, czyli znowu gracze od Sony okazali się frajerami, bo kupili w ciemno sprzęt, który nie daje żadnych przyrostów względem bazowego PlayStation 5 i jest sprzętem beta, oni są testerami. Po czym State of Play, prezentacja Onimuszy, która tam będzie wychodzić w 2026 roku, a gameplay i cinematic jest pokazane na PC-cie. Absurd. Absurd goni absurd. Po prostu tak się purtałem wczoraj, jak oglądałem na żywca tego State of Play'a. Ja mówię, no nie wierzę, nie? Nie wierzę po prostu. Na PC-cie. Więc po cholerę te konsole już, nie? No po prostu umierałem. Tak szybko te konsole umierałem, że to jest dramat, nie? Nie sądziłem, że te konsole po prostu tak szybko umierają. Ja wiedziałem, że one są w kiepskiej kondycji, ale że to tak szybko umiera. I oczywiście PlayStation 5, ale gra pokazana na <clears throat> PC-cie. Natomiast z samego opisu niewiele wynika. Jest to jakby chyba kontynuacja Onimuszy. Będzie wydana w 2026 roku. Grałem w Onimuszę 3. Grałem w Onimuszę chyba troszkę 2, ale gra mnie nie kupiła. Tego dla mnie. Kolejny tytuł. Też nowe IP. Nowe IP, ale to wszystko jest w trakcie <clears throat> raczkowania.
It always comes back to this.
No i tutaj akurat jest, to nie jest gameplay żaden aktualny, czyli zwykły CGI stworzony na potrzeby State of Play. Oczywiście musi być poprawność polityczna, czyli wsadzić jakiegoś ciapoka, tam nie, Jana Ciapoka. Ja bym na przykład chciał zagrać Węgrem, nie?
This world.
Albo Bułgarem,
This moment. This choice.
albo Kanadyjczykiem jakimś. To oni tak nie robią, tylko wrzucają poprawność polityczną. Albo czarny, albo mulat, albo jakiś jala bala, kalamala.
Every time the sun dies,
Żenujące.
Z trailera niewiele wynika, no gościu się budzi, idzie, jakieś się zaraz wynurzą łapy, potwory, cholera wie o co chodzi, czy tam jakiś bóg, nie wiem, słońca.
Madness reigns. Then everything begins again. But after every death, I always come back stronger. I know that you are here, and I will find you.
I to też nie wiem, czy to jakiś nie będzie roguelike, coś na tej zasadzie, bo powiedział, że on ciągle się budzi silniejszy, czyli jak nas zabiją, to się budzimy silniejsi. <clears throat> No jakaś taka straszna moda nastała na te roguelike'i. Saros, moi drodzy, tak się ten tytuł nazywa. <clears throat> Nie mam zielonego pojęcia właściwie, czego się spodziewać. Nie kupiła mnie ta gra w ogóle. Coming Back Stranger. Stronger, Stronger 2026. To jest gra Returnala właśnie, twórców Returnala, więc tutaj może być roguelike, nie? Nowa IP. <clears throat> Także podejrzewam, że ta gra akurat mnie ominie. Dopiero 2026 rok, także podziękuję. Podziękuję i oleję. Jedyny tytuł, który bardzo mocno mnie zainteresował, który nawet szczerze powiedziawszy byłbym w stanie kupić na premierę, to jest, moi drodzy, gra Directive 8020. <clears throat> I tą grę byłbym w stanie sobie kupić. Bez kitu.
Status report.
Looks like it penetrated through there. We need to inspect the hull damage first.
Doesn't look too bad.
Doesn't look too good either. What is that?
You feeling all right?
My body's going one way and my mind's going another.
What is that? This ship is infected with an alien organism. It still doesn't feel real sometimes.
Never forget why you started. Lord have mercy.
Do you think Williams knows more about this substance than he's letting on? We can't take any chances with him.
It can manipulate its physical appearance. It's changing its cellular structure. It's replicating the human form. It's replacing us.
I know this will be difficult to hear, but if you're still out there, you deserve the truth.
Słuchajcie, i to jeszcze rozumiem. Gra na PlayStation 5. To mówię, to jest właściwie jedyny tytuł, który tutaj mnie tak mocno zainteresował. To jest Supermassive Games z nową antologią Dark Pictures. Kosmiczna przygoda dalekiej przyszłości. Słuchajcie, to jest takie połączenie, kurczę, Callisto Protocol, Aliena, Dead Space'a. Nawet ciekawie to wyglądało. Ja akurat lubię te wszystkie gry. Chociaż wiadomo, najlepsze to były Until Dawn, później The Quarry, chociaż The Quarry troszkę było słabsze od Until Dawn, a cała kolekcja The Dark Picture Anthology w ogóle nie była chyba zbyt ciekawa. To znaczy tam były jedne epizody lepsze, drugie były gorsze. Natomiast to mnie zaciekawiło i to bym był w stanie tutaj jeszcze kupić nawet na premierę i sobie pograć, tylko to jest taki jednorazowy strzał, nie? Zagrać i do widzenia. Gra mniej więcej została ustalona premiera na jego października, aczkolwiek też znowu jakieś tutaj widzę naleciałości poprawności politycznej. Standardowo pełno niga, pełno kobiet, czyli nie mogą robić po prostu jakiegoś mieszanego towarzystwa. To jest tak, krótki opis tej gry. Statek kolonizacyjny Cassiopeia jest zainfekowany obcym organizmem, który może przekształcić się do dowolnego człowieka załogi. To jest z filmu... Kurczę, jak ten film się nazywał? Carpentera. Taki stary był też, tam też był taki podobny motyw. Chociaż może być człowiekiem, co do pozostałych członków załogi nie ma pewności, a zabójcy mogą ukrywać się nowe mechanizmy skradania, aby pomóc graczom unikać tych śmiertelnych wrogów. Musi zachować czujność, ponieważ wrogowie mogą pojawić się w nieoczekiwanych miejscach, a więc trzeba się będzie skradać i chować, aby ominąć tych zabójczych prześladowców. No ciekawe.
W tej misji nie przetrwanie, więc każde narzędzie ma znaczenie. Myśl szybko i pozostanie przy życiu. Latarka, skaner, komunikator, clean. No, ale to mówię. Directive 8020, spoko. Teraz tak, co tam jeszcze na tym State of Play? Oczywiście Sonic Racing CrossWorlds, czyli Sony chce swojego Mariana. Nie będę tutaj opowiadał na temat tej gry nie wiadomo jak dużo. Wyścigi w uniwersum Sonika na wzór Mario Karta, Crasha, nic ciekawego. Digimon Story Time Stranger, czyli Sony chce mieć swoje Pokémony. Gra wychodzi na PlayStation 5. I moi drodzy, największy skandal, który się w ogóle pojawił na State of Play, to, moi drodzy, wypuszczenie, a raczej zapowiedzenie Days Gone Remaster. Moi drodzy, Days Gone Remaster. Nie wiem, czy ta gra będzie w pudełku. Upgrade 10 dolarów. Oni są po prostu pierdolnięci, powiem szczerze. Nie, 50 dolarów. 50 dolarów, jeżeli ktoś chce kupić jak pierwszy raz grę, to 50 dolarów, a jeżeli ktoś posiada Days Gone, to 10 dolarów ulepszenie. I oni to reklamują Days Gone'em przygotowanym specjalnie pod PlayStation 5 z nowym trybem Horde Assault. Ech, masakra. Graficznie to tam się raczej pewnie nic nie zmienia. Zamiast wydawać Days Gone'a dwójkę i kuć żelazo, póki jest gorące, bo Days Gone 1 moim zdaniem był świetnym tytułem, to oni wydają Days Gone'a Remastered. Upadek gamingu, upadek Sony, tragedia. Teraz tak, nie było na tym State of Play nic. Nie było Death Stranding dwójki. Nie było Wolverina od Marvela. Nie było Resident Evil 9. Nawet nie było God of War Remastered Sega Super Uper Duper Collection Motherfucker. Tak jak już powiedziałem na początku, dobre gry były i dobre gry nie wrócą. Czas się z tym pogodzić.
I nie ma co czekać w ogóle na jakieś fajne tytuły, bo jest tragicznie. Jeżeli miałbym oceniać ten pokaz, to jest, moi drodzy, dla mnie takie 4 na 10 ze względu, że pokazali tam powiedzmy 3-4 nowe IP, takie nowsze, takie większe, ale co z tego wyjdzie, to nie wiem. Właściwie tylko ta Directive 8020 mnie interesuje. Reszta, <clears throat> tak szczerze powiedziawszy, to mogłaby nawet nie istnieć. <clears throat> Także no, tyle ze State of Play, tyle z nowych gier. Jest tragicznie, jest słabo. Ja oceniam ten pokaz na 4 na 10. Nie wiem, jak wy go oceniacie, nie wiem, co o tym sądzicie. Podzielcie się w komentarzu, a ja z chęcią poczytam, z chęcią się z wami wymienię jeszcze moimi dalszymi przemyśleniami. No i tyle. No. Upadek konsol jest bliski, bardzo szybko ten upadek nadchodzi. Xbox nie istnieje, Sony też idzie powolutku tą drogą Microsoftu. Nawet Forzy nie pokazali piątki na PlayStation 5, która ma wyjść. No, jestem rozczarowany. Tyle ode mnie. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Yo!